Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Ci narzędzia, a konkretnie wtyczki na WordPressa, za pomocą których dodasz takie właśnie przyciski mediów społecznościowych z licznikiem, ile dany wpis miał udostępnień, ale też pozwalające właśnie udostępnić dany wpis na przykład w danym medium społecznościowym, na przykład na LinkedIn. O, tutaj chociażby próbuję udostępnić, a więc kliknęłam na ten guziczek i teraz właśnie mogę sobie udostępnić, udostępnić w publikacji ten wpis i tutaj na, podłączone do mojego konta na LinkedIn i mogę wpisać i po prostu jednym guziczkiem z mojej strony udostępnić na swoim profilu na LinkedIn. I teraz jak takiego dodać? Kilka prostych w obsłudze wtyczek, które pozwolą Ci właśnie umieścić takie guziczki w różnych konfiguracjach graficznych, przypominające Twoim czytelnikom, żeby może albo podać dalej, albo też pokazujące, czy dany wpis jest popularny, cieszy się dużą popularnością, czy jest chętnie udostępniany, czy no można by go co nieco popchnąć do przodu właśnie udostępniając w mediach społecznościowych. Zapraszam na tutorial. Więc pierwsza wtyczka, ta, która jest wykorzystana tutaj na tym blogu, to jest mój blog do nauki języka francuskiego, czyli Beata Red. Ta wtyczka, tu pokażę Ci od kulis, nazywa się właśnie Sassy Social Share. I oczywiście, jeżeli chciałbyś zainstalować sobie tą wtyczkę, to wtyczki dodaj nową, wpisujesz w wyszukiwarkę słowa kluczowe i, i to jest właśnie ta wtyczka WordPress Social Sharing Plugin Sassy Social, Social Share. I to jest właśnie ta wtyczka WordPressowska do udostępniania swoich treści w różnych mediach społecznościowych i tutaj można skonfigurować, w jakich mediach i wybrać sobie media, w których po prostu działasz. Ja wybrałam te, które Ci pokazałam przed chwilą, ale można też dobrać sobie inne. I teraz u mnie ta wtyczka jest już aktywna, zainstalowana i aktywna i po zainstalowaniu i uaktywnieniu tej wtyczki znajdziesz ją tutaj w kokpicie po lewej stronie. Wystarczy kliknąć tutaj i w tym momencie możemy konfigurować, konfigurować właśnie to, jak będzie ona działać na stronie i to jest bardzo proste. Czyli wybór motywu, tutaj właśnie wybór ikony, więc możemy wybrać ikonę w kształcie okrągłym, kwadratu albo prostokąta. Ja tutaj wybrałam sobie prostokąt. Możemy tutaj różne właśnie sobie ustalić parametry. Tutaj jeszcze jedna rzecz, pozycja licznika. Licznik, czyli tutaj chodzi o, to przełączę się, gdzie pojawia się właśnie cyferka z ilością udostępnień. I tutaj no ja akurat wybrałam sobie, że będzie u góry, można sobie wybrać, że pojawi się po prawej czy po lewej stronie, więc to jest kwestia właśnie ustawienia. I tutaj może też, można też sobie dopracować pływający interfejs, czyli i w momencie, kiedy ustalisz sobie parametry, po prostu zapisujesz zmiany. Więc tutaj mamy ustalony wybór motywu. Tutaj są dwie jakby takie sekcje. Standardowy motyw interfejsu, czyli ten, który ja mam zainstalowany, czyli po prostu nad czy pod wpisem, ale jeszcze są motyw pływającego interfejsu, czyli takie na, wpływające na stronę ikonki. I tutaj powiedzmy, gdybyś chciał konfigurować tak jak ja ten standardowy interfejs, tutaj mamy ten pływający interfejs, ale ja zdecydowałam się na wykorzystanie standardowego interfejsu, czyli standardowy interfejs. Czyli oczywiście trzeba odhaczyć to, że włącz standardowy interfejs. Docelowy U R L, czyli udostępniany U R L, to jest U R L strony, na której znajdują się ikony. No i tytuł. Tytuł to jest właśnie to. Można tutaj coś bardziej odkrywczego wpisać. Po angielsku często się pisze, że sharing is caring, a ja napisałam, no póki co prowizorycznie dziękuję za podanie dalej. Czy można napisać coś w stylu, jeżeli Ci się podobało, proszę udostępnij dalej. Czyli masz tutaj dużą dowolność, jeżeli chodzi o słowa zachęty dla Twojego odbiorcy, czytelnika, by podał to dalej. No i teraz właśnie tutaj mamy, no i tutaj właśnie masz szeroki wybór ikonek czy przycisków różnych mediów społecznościowych, które możesz umieścić na danej stronie, na danym wpisie i do których możesz przesyłać właśnie z poziomu wpisu, czy Twój czytelnik może przesyłać z poziomu wpisu właśnie dany wpis do różnych mediów społecznościowych. Ja tutaj wybrałam cztery takie najbardziej podstawowe, z których regularnie korzystam, czyli Facebook, Twitter, LinkedIn i Pinterest. Jak widzisz, właśnie odnośnie tej strony mam najwięcej udostępnień na Facebooku i na Pinterestie są dwa media, na których się koncentruję w tym momencie i w których właśnie najbardziej się udzielam. Ale oczywiście tutaj masz naprawdę bardzo różne, różne media i po prostu dodajesz je do tej listwy, klikając, zaznaczając właśnie na tej rozpisce. Więc ja tutaj mam po prostu znaczek odhaczony przy Facebooku, przy Pinterestie, przy Twitterze i przy LinkedIn. Gdzieś tutaj powinien być LinkedIn oznaczony. A, i LinkedIn jest tutaj. I teraz tutaj zaznaczasz, gdzie chcesz oznaczyć, gdzie chcesz umieścić te ikonki. Ja tutaj sobie zaznaczyłam, że one będą się pojawiać na górze i na dole treści, czyli zobacz właśnie, tutaj jest nad moim wpisem i przeskroluję. Tutaj mam dużo, dużo pinów do nauki języka francuskiego, bo to jest medium, w którym Właśnie udostępniam moje treści. No ale właśnie pod wpisem również, gdyby ktoś chciał udostępnić, podaj, podać dalej. Tutaj też są te ikonki mediów społecznościowych. No i też mogę wysłać na przykład sobie w formie tweeta swój własny tekst. W ten sposób dużo łatwiej też jest jakby promować, dużo łatwiej, dużo szybciej można promować czy publikować swoje treści właśnie w różnych mediach, jak na przykład, no, na przykład na Twitterze. Więc tu jest rzeczywiście bardzo dużo różnych rozwiązań. Jest także WhatsApp, bo kiedy, więc można na przykład udostępniać za pomocą tej wtyczki z telefonu na WhatsAppie. Więc bardzo, bardzo dużo jest Messenger, gdyby ktoś chciał udostępniać swoim czytelnikom na Messengerze. Także jest tego bardzo dużo. Niemniej, no właśnie, jeżeli wrzucisz za dużo takich ikonek, po prostu staną się one nieczytelne i czytelnik się pogubi. Czyli tych ikonek jest bardzo dużo. Niemniej, jeżeli zdecydujesz się na ich większą ilość, to po prostu ta listwa stanie się mało czytelna, mało przejrzysta i być może czytelnik się pogubi, jakkolwiek będzie miał możliwość udostępnienia, udostępnienia w wybranym przez siebie medium społecznościowym. No i teraz schodzimy w dół i tutaj, tutaj ta opcja usadowienie, czyli gdzie mają pojawiać się te listwy z przyciskami publikującymi czy udostępniającymi w mediach społecznościowych, więc u mnie pojawiają się one na stronie głównej, na wpisach i na stronach, czyli z osobnych stronach, które przygotowuję w ramach mojego bloga. No i tutaj właśnie pokaż liczbę udostępnień, jeżeli chcesz, żeby były widoczne te cyferki, po prostu odhaczasz tutaj i pokaż całkowitą liczbę udostępnień, tutaj też jest odhaczone. I o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że tutaj pojawia się, jaką liczbę udostępnień udało mi się wydębnić, że tak powiem, na Facebooku, na Pinterestie i razem całkowita ilość udostępnień to jest sto. Więc w tym momencie znowu zapisz zmiany i w zasadzie to jest gotowe. Tutaj są różne jeszcze dodatkowe opcje, ale w zasadzie no, podstawową konfigurację mamy, wtyczki mamy ustaloną, można sobie dodać takie pływający interfejs. Więc tak w skrócie działa wtyczka S S S, czyli Sassy. Mam problem z wymówieniem tego, więc Sassy Social Share. I teraz przejdźmy do kolejnych wtyczek. A ja dziękuję serdecznie i do usłyszenia.